Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem z Mercedesem M L, który po liftingu zmienił nazwę na G L E W sto sześćdziesiąt sześć. I na początek kilka ważnych dat. Samochód zadebiutował na rynku w roku dwa tysiące jedenastym. W dwa tysiące piętnastym samochód przeszedł facelifting. Zmiany widzicie na zdjęciach. Tak wyglądał Mercedes przed liftingiem M L. No i tak wyglądał Mercedes G L E już po liftingu. Możecie sobie teraz porównać. W dwa tysiące osiemnastym roku zakończono produkcję pierwszej generacji G L E. No i od tego czasu już był oferowany ten Mercedes w drugiej odsłonie. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe, to mógłbym się rozwodzić, wymieniać Wam różne wersje silnikowe, bo jest ich naprawdę sporo. Tak naprawdę tych silników było kilka, wersji było dużo więcej. Podstawowa wersja to była trzy i pół litrowa, V sześć bez turbodoładowania, to były silniki M dwieście siedemdziesiąt sześć. Były dostępne też silniki trzylitrowe, też V sześć, z rodziny również M dwieście siedemdziesiąt sześć z bezpośrednim wtryskiem. Te zwykle miały turbodoładowanie pojedyncze lub podwójne. I to byłoby tyle, jeżeli chodzi o V sześć. Była też dostępna V osiem o pojemności cztery i siedem dziesiątych litra z bezpośrednim wtryskiem. Był to silnik M dwieście siedemdziesiąt osiem. Podwójnie doładowany, topowa odmiana, miała nawet czterysta pięćdziesiąt pięć koni. Jeżeli chodzi o usterki w tych silnikach, to tak naprawdę usterki są, jeżeli chodzi o te wszystkie silniki, bardzo podobne, czyli oczywiście rozciągający się rozrząd. Trzeba też przy okazji wymiany rozrządu wymieniać wariatory zmiennych faz rozrządu, które mogą wraz z rozrządem wymagać wymiany już przy dwustu tysiącach kilometrów. Czasami więcej, czasami mniej, oczywiście zależy to też głównie od tego, jak agresywnie jeździcie i jak często był olej w samochodzie wymieniany, tak? Jeżeli olej był wymieniany co trzydzieści tysięcy, no to rozrząd się szybciej posypie, jeżeli był wymieniany co dziesięć piętnaście, no to ten rozrząd naturalnie wytrzyma, no myślę, że nawet trzysta tysięcy powinien wytrzymać. Wycieki oleju oczywiście też tu się zdarzają. Były nawet przypadki, że wycieki oleju po prostu powodowały to, że przez rozgrzany olej, który po prostu pojawiał się z wycieków na przewodach, na izolacji przewodów, no, powstawały zwarcia, no i w wyniku czego wywalało wam błędy. Wymiany wymaga też odma olejowa, ale nie wiem, czy wiecie, odma olejowa jest to element eksploatacyjny, większość osób tego nie wymienia, a teoretycznie powinno się to raz na pięćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy tą odmę wymienić w każdym silniku benzynowym. Zdarzają się też problemy z pompą wysokiego ciśnienia. Nie zapominajcie o tym, że tu jest bezpośredni wtrysk paliwa, więc jeżeli będziecie chcieli zamontować sobie instalację L P G, no jakiegoś, jakiegoś instalatora znajdziecie, który wam to, jakiś zakład L P G, który wam to zamontuje, no ale na pewno będzie to dużo droższe. I taka instalacja na bezpośrednim wtrysku wymaga też wtryskiwania paliwa, żeby te wtryskiwacze się nie grzały paliwowe.
Przez co też macie spalanie takie, że większość, co prawda, jakby procentowo większość jest spalanego gazu, ale musi być lekki, mały dotrysk benzyny. I to też jakby powoduje, że są większe koszty eksploatacji. Plus taka instalacja z dotryskiem benzyny jest też dużo droższa niż tradycyjne instalacje, które chodzą na samym gazie. Zdarzają się też przypadki gromadzenia się nagaru na zaworach oraz w kolektorze dolotowym. Spowodowane jest to oczywiście tym, że wtrysk jest bezpośredni, więc nie ma wtryskiwaczy w kolektorze dolotowym, no i tam niedopalone cząsteczki benzyny się odkładają i tworzy się nagar. Warto powiedzmy co sześćdziesiąt tysięcy tam zajrzeć. Jeżeli nie macie spadku mocy, nie czujecie, no możecie jeszcze tak trochę pojeździć, ale w przypadku, jeżeli tego nagaru będzie już dużo, to może się stać tak, że po prostu nie będą wam się domykały zawory, bo ten nagar będzie przeszkadzał i może to nawet doprowadzić w skrajnych przypadkach do uszkodzenia czy to głowicy, czy to zaworu. Więc nie jest to niestety takie fajne. No ale problem dotyczy tak naprawdę prawie wszystkich silników z wtryskiem bezpośrednim, z wyjątkiem tych, gdzie zastosowano podwójne wtryskiwacze, ale takich jest niewiele. W Mercedesie o takowych nie słyszałem. Jeżeli chodzi jeszcze o kolejne y, kwestie związane z silnikami benzynowymi, to musicie pamiętać o tym, że wersje z podwójnym doładowaniem oczywiście w naturalny sposób będą droższe w utrzymaniu, bo jeżeli zepsuje się Wam y, jedna i druga turbosprężarka, to zapłaci, to zapłacicie razy dwa za naprawę lub regenerację. Są różne sposoby radzenia sobie z turbosprężarkami. Jedni regenerują, ale najlepszą metodą jest kupienie sprężarki regenerowanej przez producenta. Niestety nie zawsze tak jest, że będziecie chcieli na to wydać pieniądze, no bo to jednak będzie dużo droższe niż taka regeneracja w warsztacie powiedzmy przypadkowym, czy nawet w warsztacie, który zajmuje się regenerowaniem. Sprężarki, które są regenerowane w takich warsztatach, nie zawsze działają, nie zawsze odpowiednio oddają moc, tak samo jak te regenerowane przez producentów. No ale to już jakby decyzja należy do Was. Jeżeli chodzi o silniki wysokoprężne, to macie to do, tutaj do wyboru dwa silniki, też w kilku wersjach. Podstawowy silnik to jednostka pojemności dwa i jedna dziesiąta litra, biturbo, czyli turbo doładowana, podwójnie, oznaczona fabrycznie jako O M sześć pięć jeden. Ten silnik, podobnie jak jednostka V sześć trzylitrowa O M sześć cztery dwa z pojedynczą turbosprężarką, mają następujące problemy. Przy około dwustu do trzystu tysiącach, w tym przedziale zwykle się to dzieje, wymiany może wymagać rozrząd. Tak jak wcześniej już wspominałem, w przypadku silników benzynowych tu też jest jego trwałość zależna od tego, jak użytkujecie samochód, od tego, czy na przykład korzystacie z systemu start-stop, który też przyspiesza zużycie łańcucha, bo za każdym razem ten łańcuch jest napinany przy uruchamianiu silnika, więc jest jakby no bardziej obciążany, plus agresywna jazda, plus wymiany oleju co trzydzieści tysięcy sprawiają, że ten rozrząd będzie wymagał wymiany szybciej. Zdarzają się przypadki problemu z pompą wtryskową i wtryskiwaczami. Tu jest też bardzo różnie, w niektórych autach już przy dwustu tysiącach, w innych przy większym przebiegu.
Zdarzają się przypadki wycieków oleju, zdarzają się problemy z filtrem D P F oraz systemem redukcji tlenków azotu S C R, czyli to jest ten system, który wymaga dolania, dolewania regularnego AdBlue. Jeżeli chodzi o inne usterki, to zdarzają się przypadki uszkodzenia automatycznej skrzyni biegów. Wiadomo, nie jest to przekładnia wieczna, ale jest to dość dobra przekładnia. Zdarzają się przypadki, że przy dwustu do trzystu tysiącach będzie wymagała ona już pierwszych napraw. Może też tak być, że auto wytrzyma dłużej, ale ogólnie w porównaniu do innych producentów to jest to dość udana skrzynia. Jak na te lata oczywiście. Spotykane są również awarie zawieszenia pneumatycznego. W wielu autach już przy dwustu tysiącach wymiany mogą wymagać pierwsze elementy. Psują się oczywiście blok zaworów, miechy pneumatyczne, zawory na miechach oraz kompresor układu. Ceny od kilkuset do kilku tysięcy za naprawy. Wiadomo, że im więcej elementów się zepsuje, to możecie nawet tą dychę przekroczyć. Warto wiedzieć, że generalnie takie zawieszenie pneumatyczne już jest dużo tańsze niż jeszcze lata temu, ale jeżeli dużo elementów się zepsuje, to te koszty mogą być wysokie, więc trzeba być na to przygotowanym. Jeszcze są niestety inne usterki, o których warto wspomnieć, na przykład wadliwe śruby mocujące przekładnię kierowniczą i jest na to akcja serwisowa w A S O, czyli dzwonicie do A S O, podajecie numer V I N auta, pytacie się, czy jest akcja serwisowa na wasz samochód, jeżeli tak, to jedziecie, umawiacie się, jest to wam wymieniane za darmo. E, warto z tego skorzystać. W ogóle to jest e, tak w przypadku każdego auta, że po zakupie używanego samochodu, nawet dwudziestoletniego, jeżeli jest w dobrym stanie, nawet jeżeli jest w średnim stanie, warto zadzwonić do A S O, zapytać, czy są akcje e, e, naprawcze i z nich skorzystać, bo jeżeli na przykład macie wadliwą poduszkę powietrzną, no to taka akcja może wam uratować życie, a jest to darmowe, więc nie ma co się wstydzić, tylko trzeba dzwonić i jechać do A S O na wymianę, jeżeli taka akcja y, po prostu was obejmuje. Wadliwe są też czasami elementy elektroniki i elektryki. Na przykład zdarzają się przypadki problemów z elektrycznie otwieranymi szybami, z czujnikami parkowania, z zacinaniem się tylnej klapy bagażnika, z nieszczelnością lamp L E D, które zaczynają parować, gasnąć. Spotykane są również problemy z działaniem systemu PreSafe, czyli system, który domyka okna, zaciąga y, y, mocniej pasy i hamuje w przypadku zobaczenia pieszego lub innej przeszkody na drodze. Jeżeli jedziecie autem, y, system ten wykrywa na przykład, że zbliżacie się za szybko do jakiejś przeszkody, to najpierw was ostrzega, jeżeli nie zareagujecie, czyli nie zahamujecie, no to on hamuje sam. Więc zdarzają się z nim problemy, że po prostu nie reaguje w odpowiedni, odpowiednio szybko. Może to być spowodowane po prostu zanieczyszczeniem czujników lub innymi problemami natury elektronicznej.
Spotykane są również problemy z systemem doświetlania zakrętów I L S, czyli Intelligent Light System. Użytkownicy skarżą się jeszcze na pękające drewniane wstawki drzwi, skrzypiące stelaże foteli oraz trzeszczące niektóre elementy wykończenia wnętrza. To by było na tyle. Być może ta lista dla niektórych zabrzmi przerażająco, ale musicie wziąć pod uwagę to, że te elementy elektroniki nie są nagminne i to nie jest tak, że cała ta lista, którą wymieniłem, od razu wszystkie elementy się wam zepsują. To są po prostu przypadki usterek, które zdarzają się w różnych samochodach, więc to nie będzie tak, że te wszystkie usterki was, was dotyczą. Ogólnie ten model jest, uważam, dość udany w porównaniu na przykład do, szczególnie jeżeli chodzi o silniki, pomimo tych wad, które wymieniłem, to tak naprawdę no najbardziej problematyczny jest rozrząd, ale nie oszukujmy się, rozrządy lecą we wszystkich samochodach, nawet w samochodach konkurencji, więc tu tak jakby być może Lexus jest troszeczkę, tamten rozrząd troszkę więcej wytrzyma, tylko w przypadku Lexusa niestety jest ten problem, że jest problem z częściami, tak? Więc co z tego, że macie samochód, który się mniej psuje, jak po prostu jeżeli coś się zepsuje, to będziecie dużo dłużej czekali na części, bo może się okazać, że tych części po prostu nie będzie od ręki, więc musicie też to wziąć pod uwagę. Jest też oczywiście w Lexusach mniejszy wybór tych części do, zamiennych do, do auta, no i też mniej, mniejszy wybór silników, tak, niż w przypadku Mercedesa M L. Ale na przykład jeżeli chodzi o silniki, to też uważam, że Mercedes ma jedne z lepszych silników w klasie, bo na przykład dla porównania w B M W, no praktycznie w konkurencyjnym modelu z, z podobnych lat w X pięć, to tam w każdym silniku macie dość poważną wadę, dużo poważniejszą niż tutaj są te wady w tym Mercedesie. Niestety, przykre to jest dla fanów B M W, ale takie są realia. Z drugiej strony B M W ma lepsze osiągi, więc coś za coś, tak? Jeżeli wolicie osiągi, to wybierzcie B M W, jeżeli wolicie komfort, wybierzecie Mercedesa. W tym odcinku to by było już na tyle. Ja zachęcam Was oczywiście do udzielania się w komentarzach. Jeżeli mieliście taki model, macie, chcecie kupić lub nawet nie mieliście, ale macie swoje przemyślenia na temat tego typu samochodów, warto się udzielić, warto zostawić łapkę, no i też e, warto e, subskrybować kanał. No i w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się już wkrótce. Cześć.